Hej, szczęść Boże, witajcie. Jesteśmy już wtorkowi dzisiaj i dalej sięgamy do kaznodziejskich wykładni błogosławionego Humberta. Pisze o kolejnym typie kaznodziejów. Inni omawiają temat, w którym jest bardzo wiele treści. Niektóre z nich nie są jednak specjalnie pożyteczne, a mimo to kaznodzieje poświęcają wiele czasu omówieniu każdego wątku, bez zwracania uwagi na to, czy jest to pożyteczne, czy nie. Tacy podobni są do kogoś, kto chcąc przygotować posiłek z wołu, sporządza jedno danie z jego rogów, drugie ze skóry, trzecie z kopyt i tak dalej, z każdej części wołu. Tak nie postępuje rozsądny kucharz. On odstawi na bok gorsze części i przygotuje posiłek z najlepszych. No nie wiem, jak wy sobie to <laughs> obrazowanie przekładacie na swoje życie. O co właściwie tu chodzi? Że możemy się rzeczywiście zajmować rzeczami mniej smacznymi czy mniej ważnymi, a tak naprawdę omawiać wszystko w szczegółach. Czy to kogoś interesuje, czy kogoś nie interesuje. Można być nierozsądnym kucharzem i wszystkim się zajmować, z wszystkich części robić posiłek, natomiast zaniedbywać może te, które są najlepsze i najsmaczniejsze. Jak to właściwie jest z tym naszym głoszeniem, jak to właściwie jest z tym naszym życiem. Pozwólmy Panu Bogu posłużyć się tym przykładem błogosławionego Humberta, żeby prześwietlił nasze życie. I mówmy się, módlmy się Aniołem Pańskim.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało
i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.